Właśnie ukazała się płyta Polska Gol. To dwanaście utworów o piłce nożnej mających zagrzewać kibiców polskiej reprezentacji.
Jest to muzyka śpiewana dla kibiców przede wszystkim i przez kibiców, a nie przez ludzi w ogóle niezwiązanych praktycznie z, z piłką nożną.
Polscy kibice na ogół znani z zadym i awantur tym razem w sposób kreatywny wykorzystali swoją energię. To nie jedyny powód, dla którego ta płyta jest wyjątkowa. Jest też dowodem na to, że kibice zwaśnionych drużyn potrafią na chwilę zawiesić spory w imię ważniejszej sprawy.
Pojawiają się kapele z różnych miast, z których na co dzień kibice akurat niekoniecznie darzą się nawzajem sympatią. Nie? No i ich celem jest tutaj kibicowanie polskiej reprezentacji.
Kibice swoje zrobili, teraz wszystko zależy od naszych piłkarzy. Może i oni powinni posłuchać płyty Polska Gol.
To inaczej jednak do boju chłopaków zmobilizuje. No a jeżeli będą słuchać takich kawałków, jakie nagraliśmy, to myślę nie tylko naszej grupy, również innych, to myślę, że tym bardziej ich zmobilizuje jeszcze do tego, żeby zagrać dla siebie i dla nas wszystkich fajno.